Dobra, jak tam mnie słychać, dajcie znać, czy wszystko ok, bo przesiadłem się na mikrofony, te, które dostałem od Marcina. Więc i witajcie wszyscy w ogóle. Ech, jeszcze sekundkę, jak zwykle muszę wszystko ustawić. Dajemy resum. Leci, leci, dobra, gierkę. Zagramy sobie dzisiaj bez modów scenariusze. Próbujemy. Dobra, tytuł właściwy mam. Palmy grę. Będziemy grać od nowa po prostu, bo nie mam jak na razie odzyskać danych z dysku. Więc będziemy lecieć od nowa, bo nie ma sensu. No, szwagier nie ma czasu, żeby mi pomóc te dane odzyskać, to co mi tam zostało. Więc no będziemy grać na nowych save'ach po prostu. Dajcie znać, czy słychać ok wszystko. Bo mówię, jestem teraz na innym mikrofonie, jestem na tym sprzęcie, co od Marcina dostałem. Tam z Pauliną gadałem chwilę na Discordzie, mówi, że jest ok, ale wiecie, jak więcej osób to słucha, no to lepiej są w stanie ocenić niż jedna, nie? Dobra, gierkę mamy, bym musiał tu grę odpalić. Cityski są tu. Czy dźwięki są? Nie ma dźwięków. Eee... Aj, nie to. I także witajcie, wszyscy witajcie. Ja ogólnie ten, ten rysunek, co wysłałeś, to kozacki, nie? No talent muszę powiedzieć, że masz. No kurde, zgrzeszyłbym, jakbym powiedział, że to jest ciulowe, nie? To bym się w piekle smażył. Naprawdę kozacko ci to wyszło. Szczerze nie spodziewałem się, że tak dobrze ci to wyjdzie.
Siema, lubię kiełbasy, witaj mordko. Ej, no czemu nie ma dźwięku z tego? O, teraz jest dobra, z gry, okej, to mamy zrobione dźwięki. No chyba mnie dobrze słychać, ja mam nadzieję taką. Dobra, jeszcze chwilę i zaczniemy grę, tylko ustawię już wszystko do końca. Na, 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 picobello. Tu jest, kurde, czternaście godzin opóźnienia widzę na restreamie. To wywalamy. Dajcie ten znać, jak tam się zapatrujecie na filmy, mordki. Siema, strażnik. Nie, kamerka znowu inaczej, bo zmieniłem biurko. No, sprzęt po bracie przejąłem. I wszystko, bo on mówił, że tam nie będzie tego ciągał do Holandii, że tam sobie nowe wszystko kupi. Także odziedziczyłem kompa i cały w ogóle sprzęt i wszystko. Znaczy odziedziczyłem, no wiadomo, że tam będę musiał mu kasę jakąś odpalić za to za jakiś czas. I mówię, ankietkę dodałem na YouTubie, także dajcie znać, jak się zapatrujecie, czy wolicie po prostu yy, dwa filmy krótkie, czy jeden długi. Widzę, że na razie większość jest za krótszymi filmami i ja się po prostu do tego ustosunkuję. Tylko mnie zastanawia, dlaczego na Facebooku jest czarny ekran. Jakie tu jest opóźnienie? Co tu się dzieje? A ja tu nawet nie rozpocząłem. Czekaj moment. Pyk. Teraz powinno się tu zaktualizować. O, gitara, majonez, subcio. Dobra, pięknie, fantastycznie, picobello. Teraz na YouTube muszę wejść i miniaturki oczywiście fantastyczne dodać. Także momencik i zaczniemy sobie. Eee, kaj moja miniaturka je. Pamiętajcie o łapkach mordki, jak możecie. No, smoka nie mam na razie, tylko te kule mam nadal. Nie, nie mogę dostać takiego smoka fajnego, żeby pod to pasował. Nie znalazłem, kurczę. Trochę szkoda. Trochę brukiew nawet. Bym powiedział, to miniaturka nie działa, bo co, gdyż, ponieważ co, bo co. Bo coś stwierdziło się znowu, jo? Mhm. Jo, mhm. Nie, jak miniaturka nie działa, jak ją zawsze dodawałem. To za brukiew. Ktoś mnie tu wciula robi, zdecydowanie. Że pięćset mega mógł. Gdzie jest moja miniaturka? Kurde, do Citiesów co miałem zrobione piękną, fantastyczną. Paulina, co miniaturkę mi zepsułaś? Masz przesrane. Ej, no miałem ładną miniaturkę zrobioną. Gdzie ona jest? Ja to do Wargamingu zaraz zgłoszę chyba.
No nie, no to nie jest to na bank. Ktoś mnie tu wciula robi z... A może nie zrobiłem miniaturki. Farminga zrobiłem. A z Titisów? Z tego był. Była miniaturka. No, jak to się nazywało? Z The Huntera była miniaturka, a z Titisów oczywiście nie, bo po co? Po co miniaturkę było zrobić nową, fajną? Przez ciebie, Paulina. To jest wszystko jak zwykle. Sobie nie myśl. Tydzień cię nie było, teraz muszę nadrobić zganianie wszystkiego na ciebie. Nie ma lekko. Nie ma lekko. Dobra, muszę starą niestety tą zwarzywioną miniaturkę dać na razie i muszę zrobić nową, bo proszę mi po live'ie przypomnieć o tym, Paulina, że ty kurde kiepie masz zrobić nową miniaturkę. Dobra. Tu nie przeznaczony dla dzieciów, bo tu czasem brukwy i luje latają. I inne. Czasem się zdarza. Nie, nie żeby było K i H co drugie słowo, ale się czasem zdarzają jakieś takie słowa wymykające się spod kontroli. Jak gra warzywi. Dobra. Jest tam jakaś tam śmieszna mówma miniaturka. A czemu jest taki ekran zdupiony? Dlaczego tu jest znowu inna rozdzielczość? Bo ja tu coś zaraz rozdupia. Opcje jakie tu są. To jest cztery K ustawione rozdzielczość. To czego nie rozumiem, to brukwione warzywo. Jeszcze teraz ekran muszę dostosowywać tej. Bo brukiew się powstała. Na pewno Paulina tu coś dotykała już zdalnie. Na bank. Ja bym nie wiedział, że ona tylko po to przychodzi, żeby tu psuć coś. No teraz jest ekran dobry. A nikt nie mówi, że pół ekranu mam wycięte. Dobrze, że to zauważyłem. Jeszcze na szczęście mam trochę musztardowe okulary, ale dzięki temu widzę. Dobra. No chyba wsio, tak mi się zdaje. Tylko mody muszę wyłączyć, a to oznacza wybuchnięcie gry na chwilę. Wyłącz wszystkie i ja zostawię tylko mod ten... I włączę tylko mod ten loading screen mod, żeby coś w razie czego nie wybuchło. To jest mod taki poprawiający tylko wczytywanie gry. Gdyby się jakieś tam zwarzywianie działo. Gdzie ty, strażnik, już uciekasz tak szybko? Ty mnie tu w ciula robisz. Dobra, i teraz włączam moda loading screen mod i sobie zaczynamy fantastyczny scenariusz taki. siedem minut live'a, oczywiście ja nieprzygotowany.
Ale nic nie zrobię. Dajcie tylko znać, czy wszystko jest ok. Siema, łomatko. Siema. Narzędzia. Jo, narzędzia. W dupie se narzędziami pogrzeb. Tu mody proszę. I loading screen mod mi tu proszę dać, żeby mi gra nie wybuchnęła w trakcie wczytywania, bo lubi to robić często. Zabiegany. Gdzie ty biegasz? Kurde. Strażnik. Gdzie ty biegasz tak? W tym upale? Zabiegany? Life cycle. O, jest loading screen mod. O! O! O, włączył się? Nie włączył. Dobra. Nowa gra. Wybierz scenariusz. I data znać, to jaki scenariusz bierzemy w ogóle. A czemu tak mało scenariuszy było? Wiem, że więcej. Ty tam Paulina nie wyobrażaj za dużo, bo mnie E P C, E C P U mnie będzie ścigać. Bo ty sobie wyobrażasz, jak ja coś powiem. Tereny powodziowe, ten scenariusz jest wciul niedorobiony według mnie, ale dobra. Powkurzamy się. To raz już go próbowałem kiedyś robić. Jest naprawdę grubo przegięty ten scenariusz, ale dobra, próbujemy. Może dzisiaj lepszy dzień w grze będzie i może się uda. Może Paulina nie zepsuje niczego dzisiaj. Tramwajów żadnych może nie popsuje. A się w ogóle przywitałem z wami, czy nie? Bo ja już nie wiem, bo jest ciepło i mi mózg się kotuje trochę. Okej, strażnik był pierwszy, dajemy tereny powodziowe. Tylko pontony zabierzcie ze sobą. Bo ja nie obiecuję, że ja dam radę ten scenariusz ogarnąć. Kamerka tak jest okej, czy chyba wystarczająco moją mordę widać, to jest gites, myślę. Jo! Już musiał wysilić szare komórki, ja nie mam. Aby uratować swoje miasto. No, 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 no. Przygotowania są w lesie. A dobrze, że nie na polu. Czekajcie, co by tu zrobić? Czemu to kuźwa tak zacina? Przed chwilą ten live nie zacinał, nie? osiemdziesiąt sześć procent ramu zajęte. Czym? Ja się pytam. Czym? Co zajmuje tyle ramu? Cities szesnaście giga, a drugie szesnaście? Że jest prawie dziewięćdziesiąt procent? Nie widzę tu nic takiego, co by to mogło robić. Chromy zwarzywione.
Pytanie, czy to ramy robią, że live chodzi jak gówno. O, chyba robiło live, chyba to... Gówno, nie, nie ram. Jak to będzie tak chodzić, nie? Tu pełno gówien naotwierane, jakichś dziwnych, różnych. Muszę tu pozamykać część pierdów, bo ja widzę, że tu jest za dużo różnych dziwnych rzeczy pootwierane. Zdecydowanie. Się zastanawiam, siema Mites, siema. Ja się zastanawiam, czy to czasem nie robił, nie robi Defender też. Jakiś blokad swoich dziwnych. Bym się wcale nie zdziwił. Co tu jeszcze za gównioki są? Jezdny. To jest? O B S to musi być raczej. Matrix zero zero. Oj, tam trochę ponad dziesięć tysięcy. Powiem ci, że nie grałem ostatnio tak regularnie jak kiedyś. Siema żywy, siema. Na jedną słuchawkę słyszysz? To czekaj moment. Chyba muszę w ustawienia systemu wejść, wiesz? I zmienić mikrofon na stereo, czekaj. Dobrze, że mówisz, o widzisz, na słuchawkach to też o to mi chodziło, żebyście mi na live pomogli ustawić, bo się przełączyłem na inny sprzęt i teraz już są jajca, nie? Nagrywanie, Scarlett, mikrofon gdzie jest? Scarlett, tu jest. Nasłuchiwanie nie. Zaawansowane? No dwukanałowe, powinno być git. Jak jest dwukanałowe, to powinno być ok. Pokazuje u mnie dwukanałowe. Ciekawe. Nie wiem. Trochę podgłośnię mikrofon. Domyślne urządzenia odtwarzające. Nie. Hmm.
Będę musiał to na słuchawkach potestować ewentualnie po live'ie, bo nie wiem, czemu tak jest. A przez co wysyłałeś? Czekaj, ja może odświeżę. Kurczę. Ja bym musiał odświeżyć tutaj. I dalej zacina, no. Czekaj moment. Odświeżyć te okienka. Przez S M S full. Czekaj, ja zobaczę zaraz, czy na Tipply przyszło, bo coś tu się warzywi. Dzisiaj ewidentnie. Wejdę na Tipply i zobaczę i go odświeżę. Po prostu tego donate'a i zobaczymy, czy się wyświetli. Robiłem ostatnio te donate'y i działały. Kurka wodna. Chrome. Chrome i Tipply mi tu proszę odpalić. O, jak minimalizuję grę, to jest nagle dobrze. Znowu jest to samo, co kiedyś. Ja nie wiem, co to odpieprza. To już jest naprawdę nieśmieszne. Mm. Zaraz odświeżymy. No. To nie jest to. No. Tu mam Tipply jeszcze. Siema Wojtek, siema. Było na dwóch słuchawkach, no to czyli... Nie wiem w takim razie, o co tu chodzi, kurde. Coś tu się brukwi ewidentnie. No jest mi te siedem złotych. Yy, spróbuję odświeżyć. Jak mogę. Prosimy o odświeżenie widgetów przyciskiem odśwież, bo znowu jakaś aktualka z dupy była. Akurat ona jest dzisiaj jak live'a, odpalam. Jak zwykle. Dlaczego nie mogę odświeżyć wiadomości? Mogę, dobra, spróbujemy. O, jest. Dobra. Okej, chyba działa. I dzięki za donata, mordko. Dobra. Dobra, działa, ale nie działa.
Miltesowy, siedem złotych.
Zobaczcie, jak live chodzi.
No wiesz, dawno mnie nie było, więc na powitanie.
Dzięki, dzięki. Mites, w ogóle Mites. Yy... No nie może tak ten live wyglądać. No co ja mam teraz z tym zrobić? Co to kuźwa ma być? Yy... Ale jest na stereo, czy nie?
Zaraz będę musiał znowu kompa zresetować, nie? Bo ten O B S ma za przeproszeniem pierdolca, nie? Znowu jest to samo co kiedyś, z tym gównem, z tym programem niedorobionym. Przeszedłem na lepszy komp niż ten, co miałem i live nie chodzi. To jest zajebiste. To jest po prostu zajebiste, nie? Witamy w dwudziestym pierwszym wieku. <laughs> Nie wytrzymamy. No jak może być raz tak, raz tak? Bo O B S nie ogarnia, bo jest debilem. Dobra, wiecie co, no nie możemy tak oglądać live'a. Muszę przerwać, muszę... Zazwyczaj pomaga uruchomienie kompa od nowa, także za chwilę wracam, muszę przerwać, niestety, bo nie możemy tak.